Cześć, tutaj Ewa z Yoga Self. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać jedną z moich ulubionych sekwencji. Jest to sekwencja otwierająca biodra, więc będzie trochę rozciągania bioder, pachwin i tylnych części ud. Może być na początku nieco trudno, jednak zobaczycie, że za każdym razem jak będziecie ją powtarzać, to będzie Wam coraz łatwiej. Także zapraszam.
Stań szerzej niż na szerokość bioder, stopy równolegle do siebie, rozluźnij barki, długa szyja i przy wdechu unieś ramiona, ręce do góry. Rozluźnij barki, trzymaj je daleko od uszu, długa szyja. I przy wydechu przyciągnij dłonie do bioder. I wdech, ręce do góry. I wydech w dół, ugnij kolana. I wdech. I wydech. I wdech. I wydech. I wdech. Wydech. Wdech. Wydech. I wdech. Wydech. Ostatni raz wdech. I wydech, zrób skłon do przodu. Połóż ręce na macie. Zaczynaj uginać raz prawe, raz lewe kolano, przenosząc tułów raz na prawą, raz na lewą stronę. I powoli znajdź centralną pozycję. Możesz wziąć klocki i podeprzyj ręce na klockach całą dłonią. Weź głęboki wdech i przy wydechu ugnij kolana i wypchnij biodra do tyłu. I wdech, i wydech. I wdech, wyprostuj. I wydech, ugnij. I wdech, wydech, wdech, wydech, wdech i wydech. I teraz ugnij kolana i unieś ręce, cały tułów do góry i wydech, ręce na dół. Teraz kieruj prawą stopę w prawą stronę, jak do wojownika numer 2 i rozciągnij ręce na boki i przejdź do wojownika.
Sprawdź, czy Twoje stopy są odpowiednio ułożone, czy prawe kolano jest nad prawą kostką. Odwróć ramiona, otwórz ręce i teraz wróć tylko samymi dłońmi do dołu. Głowę skieruj na prawą rękę. Teraz wyprostuj nogę w kolanie, przenieś tułów na prawą stronę i zrób skłon do przodu, otwierając klatkę piersiową w lewą stronę. Zrób skręt, wyciągnij lewą rękę do góry i zostań w tej pozycji parę wdechów. Żeby wyjść z pozycji, ugnij nogę w kolanie, wróć do wojownika numer 2 i wróć ze stopą do centrum, unieś ręce do góry, wdech i wydech, zrób skłon w dół. I teraz zrobimy to samo ćwiczenie na drugą stronę. Czyli przez wdech ugnij kolana, unieś ręce do góry i wydech. Zrotuj lewą stopę w lewą stronę i przejdź do wojownika numer 2 na drugą nogę. Sprawdź ułożenie stóp. Otwórz ramiona. I teraz wróć tylko samymi dłońmi w dół. Ramiona wciąż pozostają otwarte. Wyprostuj nogę w kolanie, przenieś ciężar tułowia na lewą stronę i zrób skłon, otwierając klatkę piersiową i robiąc obrót w prawą stronę. Twój wzrok powinien być skierowany na prawą dłoń. I ugnij nogę w kolanie, przejdź do wojownika numer 2 i odłóż ręce na macie i przejdź do psa z głową w dół. Dociskaj mocno rękami, zwłaszcza koniuszkami palców do maty, wypychając biodra do góry i do tyłu. Na początku możesz trochę ugiąć kolana, i później, jeżeli możesz, powoli je wyprostuj, ale trzymaj plecy proste. Ważniejsze są proste plecy niż wyprostowane nogi. Teraz przejdź do klęku podpartego i do pozycji dziecka. Rozluźnij brzuch, ramiona. Teraz wróć do klęku podpartego i do psa z głową w dół.
Przejdź na początek maty, półskłon i przy wydechu pełny skłon, ugięte kolana i wdech, ręce i tułów do góry. Wydech, ręce do boku. I znowu wdech, ręce do góry i wydech, pełny skłon, wdech, półzgięcie, ręce na piszczele i wydech, pies głową w dół. I teraz unieś lewą nogę do góry i przy wydechu przyciągnij lewe kolano do czoła, nie odstawiając lewej nogi na matę. I znowu wdech, noga do góry i wydech, przyciągamy do czoła. I wdech, i wydech. I wdech. Mocne ręce, wydech. I wdech. I wydech, odstawiamy lewą nogę z przodu maty. Kładziemy prawe kolano na macie i wyciągamy ręce do góry. Biodra kierujemy ku dołowi, otwierając już biodra. Trzymamy daleko, ramiona daleko od uszu. I teraz kładziemy ręce na macie albo na klockach, opierając je pełnymi dłońmi. Bierzemy głęboki wdech i wydech. Wyprostowujemy lewą nogę w kolanie. I wdech, i wydech. Przy czym staramy się utrzymywać cały czas proste plecy. Nawet nie musimy robić pełnego wyprostu lewej nogi, ale staramy się mieć cały czas prosty kręgosłup. I wdech, i wydech. I jeszcze parę razy wdech i wydech. I teraz przekładamy lewy klocek na prawą stronę, od prawej strony nogi. Unosimy prawe kolano do góry i zostajemy w tej pozycji, albo jeżeli chcemy, to możemy położyć nasz ciężar tułowia na przedramiona. Kładziemy nasze przedramiona na klockach. W ten sposób nasze biodra otwierają się jeszcze bardziej. Oddychamy głęboko, aż do brzucha.
I powoli wychodzimy z pozycji, kładziemy z powrotem prawą kolano na matę, uginamy prawą nogę i lewą ręką łapiemy za lewą stopę, za prawą stopę, przepraszam. I robimy lekki skłon tułowia w lewą stronę. Staramy się patrzeć na naszą lewą stopę. Zostajemy jeszcze chwilkę w pozycji i powoli wracamy do centrum. Odkładamy klocki na bok i przechodzimy do psa z głową w dół. Przechodzimy na przód maty obiema nogami. Wdech, pół zgięcie i wydech, pełny skłon. I na wdechu unosimy całe ciało do góry, ręce do góry i wydech, ręce do boku. I znowu wdech, ręce do góry, wydech, pełen skłon i wdech, pół zgięcie i wydech. Przechodzimy do psa z głową w dół. I teraz unosimy prawą nogę do góry i na wdechu przyciągamy prawe kolano do czoła. I wdech znowu do góry i wydech do czoła. I wdech i wydech. I wdech i wydech. Cały czas mamy mocne ręce. Wdech, wydech. I odstawiamy prawą stopę na matę, kładziemy lewe kolano na macie i unosimy ręce do góry, obniżając nasze biodra do dołu. I oddychamy głęboko, rozluźniamy barki, ściągamy łopatki. I teraz kładziemy nasze dłonie na klockach. Bierzemy głęboki wdech i wydech, wyprostowujemy prawą nogę. I wdech, i wydech. I starajcie się cały czas trzymać jak najbardziej proste plecy. Nie odpychajcie się mocno rękami od klocków. To będzie Wam łatwiej wyprostować nogę.
I wdech. Kładziemy prawy klocek na lewą stronę nogi. Unosimy lewe kolano do góry i zostajemy w tej pozycji. Albo jeżeli czujecie, że możecie, możecie oprzeć się na przedramionach, pogłębiając jeszcze bardziej otwarcie bioder. I oddychajcie głęboko w tej pozycji, nie zapominajcie o tym. Rozluźnijcie szyję. I powoli wyjdźcie z pozycji, ułóżcie lewe kolano na macie, ugnijcie nogę w kolanie i prawą ręką złapcie lewą stopę. I skręćcie tułów w prawą stronę. I powoli rozluźnijcie nogę, odłóżcie klocki na bok i przejdźcie do psa z głową w dół. Przy kolejnym wdechu przejdźcie na początek maty, półzgięcie i wydech, pełen skłon. I wdech, ręce i tułów do góry. I wydech do boku. I wdech, ręce do góry. I wydech, ugnijcie nogi w kolanach i wypchnijcie biodra do tyłu, do pozycji krzesła. Starajcie się utrzymywać ramiona daleko od uszu. Ciągnijcie łopatki w dół. I na wydechu zróbcie pełen skłon w dół. Możecie złapać rękami łokcie i przechylać się raz na prawą, raz na lewą stronę. I rozluźnijcie całe plecy, szyję i głowę. I na kolejnym wdechu przejdźcie do psa z głową w dół. Unieście lewą nogę do góry i przy wydechu odstawcie ją z przodu maty, kładąc kolano na macie. I możecie zostać albo tutaj i oprzeć się rękami o klocki, Albo jeżeli czujecie, że możecie, możecie pogłębić skłon i położyć się na przedramionach lub położyć całkiem waszą głowę, wasze czoło na podłodze. Ważne jest w tej pozycji, abyście mieli biodra w tej samej linii, żeby jedno nie było ułożone bardziej z przodu od drugiego, powinno być w pozycji centralnej. Oddychajcie głęboko i starajcie się zrelaksować. Weźcie głęboki wdech. Bardzo powoli zaczynajcie unosić tułów do góry i przejdźcie do pozycji psa z głową w dół. Unieście lewą nogę do góry, zegnijcie ją w kolanie, otwierając jeszcze biodro i odstawcie na matę. I teraz unieście prawą nogę do góry i przy wydechu przeciągnijcie ją do przodu, kładąc prawe kolano na macie. I tak samo możecie zostać tutaj, opierając się klockami z boków, bądź jeżeli czujecie, że możecie, możecie pogłębić skłon do przodu. Tak samo jak we wszystkich skłonach, starajcie się przy każdym wdechu prostować bardziej plecy i przy wydechu pogłębiać skłon. Weźcie głęboki wdech i powoli zaczynajcie wychodzić z pozycji, unosząc tułów do góry i odpychając się rękami od podłogi. I przejdźcie do psa z głową w dół, z prawą nogą uniesioną ku górze. Zegnijcie ją w kolanie, otwierając biodro i odstawcie ją na matę, przechodząc do psa z głową w dół. I przy kolejnym wdechu przejdźcie obiema nogami na początek maty, pół zgięcie i wydech, pełny skłon i wdech, ręce do góry i wydech, Tadasana.
I znowu wdech, ręce do góry. Wydech, skłon w dół. I wdech, półzgięcie. I wydech, przejdźcie do pozycji siedzącej z szeroko rozstawionymi nogami. Nogi proste w kolanach, aktywne stopy, palce u stóp skierowane ku górze. Zrotujcie wewnętrznie wasze uda i utrzymując proste plecy, zaczynajcie powoli z boku na bok skłaniać się ku dołowi. I przy każdym wdechu wydłużajcie kręgosłup, prostujcie plecy i przy wydechu pogłębiajcie skłon do przodu. Pomagajcie sobie rękami, wsuwając ręce coraz dalej. Utrzymujcie aktywne stopy. I bardzo powoli zaczynajcie wracać rękami i unosić tułów do góry. Teraz złapcie kolana z tyłu i przyciągnijcie je do siebie. Złapcie rękami stopy i zróbcie delikatny skłon w przód, relaksując szyję, plecy. Możecie zamknąć oczy i po prostu oddychajcie. Teraz przejdźcie do pozycji siedzącej z wyprostowanymi nogami. Prawą stopę ułóżcie za lewym kolanem, wyprostujcie plecy i zróbcie skręt w prawą stronę, łapiąc lewą ręką prawego kolana i prawą rękę kładąc za pośladkami. Jeżeli możecie, możecie też zahaczyć lewym łokciem o prawe kolano, pogłębiając skręt. I skręćcie głowę w prawą stronę. I wdychajcie głęboko, aż do waszego brzucha. I powoli wróćcie do centrum, zróbcie skłon w drugą stronę i zamieńcie nogi. Przyciągnijcie lewą stopę za prawe kolano, wyprostujcie plecy i zróbcie skręt w lewą stronę. Każdy wdech wyprostowujcie plecy i wydech, pogłębiajcie skręt w lewą stronę. Głowa skierowana w lewą stronę też.
I powoli wróćcie do centrum, zróbcie skłon w drugą stronę i wyprostujcie lewą nogę. Teraz zegnijcie obie nogi lekko w kolanach i utrzymując proste plecy, zróbcie skłon do przodu. Możecie złapać rękami stóp. Jeśli czujecie, że możecie, możecie zacząć prostować nogi i pogłębiać skłon do przodu. Starajcie się nie zaokrąglać pleców. Jeżeli czujecie, że zaokrąglacie, to zegnijcie trochę nogi w kolanach. I starajcie się zrelaksować te mięśnie, których nie używacie. Bardzo powoli wróćcie do góry i przejdźcie do pozycji leżącej. Rozłóżcie nogi lekko na boki, ręce tak samo wzdłuż tułowia, otwarte. I przejdźcie do pozycji Shavasany, pozycji relaksacyjnej. I postarajcie się zrelaksować wszystkie mięśnie, skanując wasze ciało od głowy aż do stóp. Możecie zostać w tej pozycji dłużej, nawet 10-15 minut. Żeby wyjść z pozycji, zegnijcie nogi w kolanach, przewróćcie się na prawy bok i powoli przejdźcie do siadu. Złóżcie dłonie przed klatką piersiową i zróbcie skłon na zakończenie praktyki. Namaste.